Siema, znowu Heros z wami, do was mówi. Przed chwileczką wbiłem na jakiś serwer k- kogoś z moich znajomych yy, w Xboxie tutaj. I mm, ten, nikt, nie, nikt praktycznie nie wie, jaka jest moja nazwa w Minecrafcie. I ten, i dopiero potem wbija ten mój ziomek i mówi, że ten, że to jest, yy, no że to ja, Heros. A oni mówią siema mordo, ale na grę ze mną trzeba sobie zarezerwować i wywala mnie z serwera. A to w i w dodatku mnie ogląda. No to ciekawie się robi. Walisz to zresztą. Dobra, ogarniamy dzisiaj Dirta. Tak. Idziemy po Dirta. Potrzebujemy dużo. Wykopiemy sobie tutaj taką dziurę. Bęk. I jedziemy, bo musimy ogarnąć szklarnię na górze. Sorry, że się nie odzywam, ale kopanie dirta nie jest najbardziej interesującą rzeczą, a pomyślałem, że będę ciut więcej rzeczy robić na odcinku niż poza nagraniem. Tyle dirtu nam powinno starczyć. Teraz tylko wyjść z tej dziury i nie wpadać do niej za często. Tak, z dziesięć razy w odcinku wystarczy. Dobra, teraz wezmę miecz w łapę. Idziemy do góry do naszej szklarni. Bęk. Pyk, pyk, pyk. Nie tak dużo. To zniszcz. Pyk, pyk, pyk. I pyk. Tu przerwa i jedziemy. Pyk, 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 pyk. Nudny, ale odcinek trzeba nagrać czegoś. Uff. Pyk, pyk. No. Pyk. Jedziemy tak i tak będzie wyglądała nasza powietrzna szklarnia. Za daleko. O jedną kratkę. Nawet o dwie. Nie, ta będzie dobrze. No, już wstań z tego kucania. Dlaczego autojump nie działa?
I jedziemy znów. Mm, no i teraz trzeba rozwalić to, bo tu pójdzie warstwa szkła. Bęk. I teraz zrobimy coś śmiesznego. Ciekawe, czy zginę. Pewno nie, bo mam diamentową zbroję. I jolo! U pół życia mi upieprzyło. Świnia. Waliście. Idziemy po trochę tego piasku. I może uda nam się dokończyć to, co zaczęliśmy. Bęk. Na szybko wykopujemy trochę piasku i jedziemy. Wrócę do was, jak już trochę tego będę miał, dobra? Nie ta, w co ja wchodzę. Zaraz będę. I wróciłem do was znów. Mamy tyle piasku. A ja teraz magicznie sprawię, że to się zamieni w trzy staki, bo dokopię jeszcze. I wrócę do was, jak już będzie przepalone. Więc cięcie i jedziemy. I wracam do was znów. Tak, troszeczkę za dużo nakopałem jeszcze przy okazji. Łopata zdarta. Jak widzicie, mamy trzy staki. Więc to tu ustawię. Zamiast żarcia na przykład. Idziemy dokończyć tamto. Potem robimy z żelaza wiaderka, wylewamy wodę i gotowe. I nie tak, tamto niepotrzebne. Ciężko równo układać szkło, jak się go prawie nie widzi, bo się to wszystko zlewa. Nie tu, tu. Cholera, cały czas stawiam w złym miejscu. Bęk. Bęk. I gotowe. Serio tyle nam ze staka zostało? Nie wiem jak, ale tak jak na przykład staki kobla, to tak samo szybko rozchodzą się staki tego yy, yy, szkła. pięć sekund i były trzy staki. Bęk. Nie wiem, czy będę robić dach, ale chyba nie. Po co? Po co szkła marnować tyle? Bęk. I lecimy na dół.
Odłożyć piasek i odłożyć szkło. A to w ręku to walić. Wezmę pustą rękę, wejdę tu. Tak, kopałem dużo poza odcinkiem żelaza. Teraz przyjdę tu do craftinga. I teraz se poszukam wody. I zaraz do was wracam. Bo to trochę zajmie zapewne. I witam was znów już po półgodzinnej wyprawie po wodę. Mam pięć wiaderek. Ja pierdzielę, jak woda jest daleko. W końcu mieszkam przy pustyni, więc... Czemu ja się dziwię? Bęk. Nie tak, tak. Tak. Wyjazd mi z tymi powiadomieniami. No please. O, tak mi się czasami dzieje, ale to jest nieistotne. Wystarczy wejść do ekwipunken. Nie trzeba było jednak pięciu wiaderek, tylko dwa. Okej, nauczę się na przyszłość. Czat. Powiadomienia cholerne. Nie. Zaraz, zaraz. Tam woda ma nie iść. Nie tu, tylko tu. I teraz jest pięknie. Tylko jeszcze... Pięknie. I jedziemy. No, wróćże tu, wróćże. Ten odcinek pewno za, zapewne wrzucę koło północy. A dziewięćdziesiąt procent osób obejrzy go dopiero jutro. I pyk. Ja wiem, że mógłbym, że inaczej to powinienem zrobić i nie potrzebuję tyle wody i co kratkę wodę, ale tak jest ładniej.
No i pięknie. To teraz jak łaskawie skądś zdobędziemy nasiona, to będziemy mogli zrobić farmę. Ale na razie koniec odcinka. Może zrobię dach, może nie, nie jestem pewien. Cholera, wejdź tu. I idziemy do pokoju końcowego. W sensie, no, tego, w którym zawsze kończymy odcinek. Czyli tu. Albo i nie. Szybko sprintem. Długo się tu biegnie. A i tu zakończymy odcinek na tle zachodzącego słońca. A nie, wschodzącego. A, czepiamy się szczegółów. Dobra. Do zobaczenia w następnym odcinku. Mówi do was Heros. Do zobaczonka.